Dzisiaj na obiad robię taki gulasz, taki trochę leczo, natomiast z filetem z piersi z kurczaka, taki trochę jakby po mojemu, taki ala leczo, ala strogonów, no coś takiego. Tutaj mam już fileta z kurczaka, fileta z piersi z kurczaka, dwie cebulki, dwa ząbki czosnku, kary, paprykę słodką oraz paprykę wędzoną i to mi się tutaj dusi. Do tego zaraz dam połowę papryki czerwonej, połowę żółtej. Tutaj mam dwie cukinie, pieczarki. Do tego, tak myślę, dodam kukurydzę oraz ten czerwoną fasolę. I tutaj mam do zużycia passatę pomidorową. Jeżeli tej passaty będzie za mało, to tutaj mam jeszcze taki ketchup z przetartych pomidorów. I to jest ketchup, który jest najlepszy ketchupem w składzie, natomiast smakowo smakuje jak koncentrat pomidorowy, tak więc zużywam go jako koncentrat pomidorowy. No i myślę, że z kaszą bulgur właśnie będzie idealnie pasował ten gulasz a la leczo, a la stroganow. No i do tego świetnie by pasował też ogórek kiszony, który nie mam, więc będę musiała wykombinować jakąś suróweczkę jeszcze do tego. I tutaj Wam chciałam pokazać jeszcze, że moje Sanseviery, jedna i druga, cały czas od tego pierwszego kwiatu, co Wam pokazywałam bodajże w kwietniu, cały czas co przekwitnie, tutaj ma przekwitnięty kwiat, tutaj tak samo, to wypuszcza nowe kwiaty. Tak więc bardzo się cieszę, nie odrywam tych suchych pędów, bo się nie da, a boję się, że uszkodzę roślinę. One po jakimś czasie same odpadają, zauważyłam. Tak więc bardzo się cieszę, bo dodatkowo, że kwitnie. No i przerwał mi dzwonek, ale mówiłam o tym, że bardzo się cieszę, że kwitnie. Natomiast jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że dodatkowo, że kwitnie, to jeszcze wypuszcza nowe liście. Tu jest jeden, tu wypuszcza drugi. Tamten już jest taki dosyć duży. No i tutaj też wypuścił już takiego większego, tak więc bardzo się cieszę z moich Sansevierer. I dzisiaj jest fatalny dzień w Krakowie, pada deszcz, jest też chłodniej. Wczoraj było bardzo ciepło, bo prawie 32 stopnie, dzisiaj jest 23, tak więc pogoda jest średnia i co za tym idzie, no nic mi się nie chce przez tą pogodę, masakra. Wypiłam już dwie kawy, ale z racji takiej, że mi się spać chce, jest godzina 15, to jeszcze sobie energy drinka sobie jeszcze wypiję, a co tam? I oprócz tego, że zrobiłam dzisiaj obiad, ten gulasz taki, co Wam mówiłam, Tak, ten to leczo, nie wiem jak to nazwać, strogonow, wyszedł bardzo dobry. No to jeszcze poogarniałam kuchnię, bo nie sprzątałam ostatnimi czasy kuchni, więc posprzątałam. A teraz biorę się za tutaj jak widzicie obcięłam paprotkę, bo miała takich dużo suchych liści i mnie wkurzała, jak na nią patrzyłam. Tak więc stwierdziłam, że ją obetnę i zauważyłam, że wyrasta tutaj też nowy listek z paprotki. Tak więc podlałam ją, jeszcze ją zraszę, bo ja zraszam codziennie paprotkę, jak i tamte kwiatki, więc storczyki, jak widzicie, tylko mi 4 na razie kwitną, 3 są w takim stanie niekwitnięcia, więc dam im jeszcze odżywkę, zraszę tą paprotkę. I co jeszcze? I dzisiaj jest jesienna pogoda i właśnie pierwszy raz kupiłam w H&M coś dla Mikołaja tylko, a dla siebie nic nie wzięłam, tak? A tutaj są jeszcze resztki. W sklepie znalazłam truskaweczki, które mnie zachęciły, czereśnie, a tutaj jest resztka winogrona do dojedzenia, więc dałam na stół, bo zawsze ktoś ją weźmie, zawsze ktoś to tam zje. Natomiast pierwszy raz kupiłam, zrobiłam zamówienie, gdzie są tylko Mikołaja rzeczy chyba w H&M-ie. I tutaj mamy taki bezrękawnik. Nie wiem, jak się to fachowo nazywa, natomiast ja to nazywam bezrękawnikiem. To jest takie bardziej ocieplane i fajne jest to, że tutaj pod szyją będzie miał zapinane, bo nie każda bluza ma pod szyją tutaj zapinane, więc jak założy bluzę i taki bezrękawnik, to mu będzie ciepło, a że wybieramy się w sierpniu w góry, to myślę, że ten bezrękawnik się mu tutaj świetnie sprawdzi. Jedyne co to muszę przymierzyć, bo wzięłam rozmiar 98 na 104, ale jakiś taki mały mi się wydaje ten bezrękawnik, no nie wiem, przymierzy Mikołaj. I tutaj wzięłam mu też dwie czapki. Czapki to w sumie pierwszy raz kupowałam, bo zazwyczaj jak zakupowałam paki ubrań od innych dzieci, od innych rodziców, to były tam czapki, natomiast teraz no już mało kto wystawia ubrania, żeby jakoś normalnie w rozsądnej cenie je kupić, więc po prostu opłaca się bardziej kupić nowe te ubrania. No i wzięłam te czapki też takie w rozmiarze 89 na 104, 2-4 lata, wydają się duże, natomiast no Mikołaj zmierzy i był dwupak takich, jeden dinozaurki, natomiast drugi taki taka Nie wiem, jaki to jest kolor. I jeszcze wzięłam mu jedną czapkę. Nie, to jest komin, żeby też miał w razie czego, jakby właśnie było zimno w górach, no to żeby miał coś pod szyjką. Więc komin i to jest takiej prążkowanej, przyjemnej, prążkowanego, przyjemnego materiału. Natomiast to jest 100% bawełna, no, ale to, no to jest taka, wiecie, klasyczna czapka 100% bawełna, a to jest taka bawełna prążkowana i do tego jest czapka. Niestety nie było żadne wzory, tylko jednokolorowe, więc wzięłam mu taką beżową i tutaj ma też rozmiar 98 na 104. Natomiast, czy to jest to samo? Nie, to samo to jest, no. Więc no można w sumie ten komin łączyć z wszystkim, więc ma trzy czapki, jeden komin i myślę, że to na jesień i na wiosnę nam wystarczy, bo no czapki tak szybko nie maleją, tak samo jak myślę, że ten bezrękawnik też będzie jeszcze na wiosnę. Tak więc tyle z zakupów H&M-owych i w sumie to nawet nie wiem, jaka cena była. Cena była czego, ale chyba 90 zł bezrękawnik, tak, to było bardzo drogie. Natomiast wiem, że się sprawdzają te bezrękawniki, bo już miał parę razy bezrękawnik, no ale wszystkie, które miał, już są za małe, więc to wiem, że się akurat sprawdza. I tutaj jeszcze ma kaptur. Kaptur? Tak, kaptur. No i czapki też no, się sprawdzą, także zaraz idę po niego. No i muszę wziąć parasol i w sumie to nie wiem nawet, jak się ubrać tak naprawdę.